Wydaje mi się, że tutaj tak jakby żadna firma nie ucieknie od tego wykorzystania nowych narzędzi takich jak cloud, takich jak chmura, czy takich jak urządzenia mobilne do wykorzystania w biznesie. Nawet jeżeli firmy będą powściągliwe, to będą analizowały te możliwości do tego, żeby powiększać swój biznes albo żeby kompletnie nie zniknąć z rynku. Żeby to robić w taki sposób, żeby być beneficjentem tych narzędzi, no to my jako vendor rekomendujemy analizę ryzyka, która pozwoli wyeliminować główne ryzyka związane z wykorzystaniem takich narzędzi. Czyli takiego zmierzenia, co powinniśmy zrobić, aby móc tych narzędzi wykorzystywać przy poziomie akceptowalnym ryzyka. Czyli do tego celu można wykorzystać czy gotowe dobre praktyki, które znajdują się już w posiadaniu firm, które zaczynają korzystać z tych narzędzi, albo posłużyć się bazą pewnych rekomendacji sektorowych, które wskazują, jak do tego celu podejść. My jako vendor rekomendujemy, żeby tak naprawdę po pierwsze zrobić identyfikację, czego powinniśmy się chcieć chronić i czy ochrona tych aktywów jakiego rodzaju ryzyka może pociągnąć. Czyli powinniśmy odnaleźć słabości, powinniśmy w związku z tym, że jeżeli znamy słabości, to ocenić, czy materializacja się zagrożeń na takich słabościach spowoduje, że poniesiemy z tego tytułu pokaźne straty, czy to w wyrazie wizerunkowym, czy to w wyrazie kosztów, czy w obszarze kosztów. I zmierzyć to, dlatego że zastosowanie mechanizmów, które pozwolą przeciwdziałać takim ryzykom albo sprowadzić je do poziomu akceptowalnego, nie powinny być wyższe niż straty związane ze zmaterializowaniem się takiego ryzyka. Także to jest główna rekomendacja, żeby to mierzyć. Jeżeli już to mierzymy, no to stosujemy aspekty, które są wymierne finansowo dla nas jako organizacji, która podejmuje się wdrożenia, wykorzystania nowych narzędzi internetowych. Tak jak powiedziałem wcześniej, warto zwrócić uwagę na rekomendacje, dlatego że zarówno w sektorze czy finansowym, czy w innych sektorach są dobre rekomendacje, które są taką biblią, które są podstawą do tego, co na pewno powinniśmy zrobić, żeby ta działalność, której wykonujemy, wykonywana była przynajmniej w oparciu o dobre praktyki i monitorować wszystkie zdarzenia, które mają miejsce, czy nowe ryzyka, które zidentyfikujemy, żeby brać je pod uwagę i zastanowić się, czy nie powinniśmy tych ryzyk sprowadzić do poziomu akceptowalnego, jeżeli one gdzieś wychodzą daleko. My jako firma Oracle oferujemy tutaj wsparcie dla firm zainteresowanym tym obszarem, żeby pomóc w identyfikacji takich ryzyk, żeby pomóc W tak jakby analizie tej wagi, zastosowania wagi, czy zastosowanie mechanizmów, które obniżają ryzyko do poziomu akceptowalnego, jest korzystne dla firmy w kontekście, czy nie jest droższe niż materializowanie się ryzyka. Także firma Oracle w tym pomaga, ma do tego kompetencje zarówno w obszarze konsultingowym, jak i w obszarze narzędziowym. Podejście pewno nie jest nowe, natomiast są nowe okoliczności, dlatego że można sobie wyobrazić taką sytuację, że jeszcze w latach 90. ryzyko operacyjne w kontekście bankowości było uwzględniane w ramach ryzyka kredytowego, czyli faktycznie nie istniało. Dopiero Bazylea II powiedziała, że ryzyko operacyjne, czyli cały obszar bezpieczeństwa informatycznego, który wchodzi w obszar tego ryzyka operacyjnego, no powinien być tak jakby odrębnym obszarem, który powinien być analizowany, powinno być wyliczane zabezpieczenie i powinniśmy podążać ścieżką, która jest tutaj najbardziej optymalną do tego, żeby ten obszar zaadresować właściwie. Także wydaje mi się, że dochodzą tutaj tak jakby nowe rzeczy. Analiza ryzyka jest pojęciem, pewno nie jest pojęciem nowym, natomiast można podchodzić w różny sposób do pojęcia analizy ryzyka i tak jakby wydaje się, że w obszarze, gdzie następuje szybka zmienność, czyli pojawiają się zarówno nowe narzędzia, ale i nowe słabości, nowe zagrożenia, które mogą się zmaterializować, no nie można podejmować ryzyka, nie można podejmować analizy ryzyka, która będzie procesem czasochłonnym. Czyli raczej wydaje mi się, że w tych aspektach warto bazować na podejściu jakościowym, żeby można było jakościowo zakwalifikować, czy ryzyko jest dla nas istotne i jak powinniśmy to ryzyko sprowadzić do poziomu akceptowalnego, niż metody ilościowe. Z dwóch powodów: czasu i powodu dostępności danych. Dlatego, że w aspekcie bezpieczeństwa informacji cały czas spotykamy się z sytuacjami, które są nowe, czyli z zagrożeniem, które jest nowe. Ono występuje i musimy szybko wiedzieć, jak do tego podejść. Czyli nie mamy danych do tego, żeby zastosować metodę analizy ryzyka ilościowego, bo musielibyśmy mieć historyczne przypadki wystąpienia, żeby taką analizę zrobić. Ona wymagałaby czasu, wymagałaby danych. W przypadku podejścia jakościowego, czy na przykład metodyki FRAP, która jest metodyką często stosowaną w tym obszarze, można bardzo szybko podjąć decyzję, czy to jest ważne dla naszej działalności, którą prowadzimy, na ile jest istotne i jak możemy to zaadresować. To jest metodologia, która pozwala zrobić to w sposób stosunkowo szybki, jeżeli mamy grono ludzi, które możemy do tego zaangażować.
Znając, powiedzmy, rekomendację D, myślę, że warto by trochę odwrócić to pytanie. Nie wiem, czy warto ją rozszerzać, warto zastanowić się, w jaki sposób ją realizować, dlatego że w oparciu o te zapisy, które są obecnie, można to próbować realizować w aspekcie proceduralnym, czyli mieć pełne zaufanie do tak jakby swoich służb pracowniczych i powiedzieć, od dnia X będziemy postępowali w taki sposób. Problem polega na tym, że słabość takiego podejścia wiąże się z tym, że nie mamy żadnych mechanizmów kontrolnych, żeby skontrolować, czy procedury, które chcemy wdrożyć, czy powiedzmy czynnik ludzki, słabość ludzka, czy brak edukacji na odpowiednim poziomie, nie spowoduje, że ten proces wykaże się kompletnie nieefektywny, tak? Czyli wdrożenie takiego procesu nie przyniesie zamierzonych efektów. Nasza rekomendacja jako vendora jest taka, żeby w tych miejscach, gdzie te procesy niosą dużą wagę ze sobą, stosować mechanizmy kontrolne, gdzie jesteśmy w stanie proces kontrolować, czyli jesteśmy w stanie wdrożyć taki mechanizm, który pozwoli pokazać nam, czy realizujemy go w taki sposób, jak zakładaliśmy, że chcemy go realizować. I to jest wartość i to jest rzecz, którą rekomendujemy firmom, żeby tak robić, że nawet jeżeli podeszliśmy do rekomendacji D, że dużo procesowo chcemy ogarnąć i tego nie kontrolujemy, to może warto te procesy, które są bardzo istotne, próbować ogarniać mechanizmami kontrolnymi, gdzie wprowadzimy kontrolę do procesu.